Agnieszka Świrniak. Życie nie lubi porządku. Wydawnictwo Warszawska Firma Wydawnicza. Warszawa, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Śmierć czyha na nas w pełni życia. Klara nie lubiła jeździć służbowo sama. Nie dlatego, że miała jakieś obawy. Lata pracy w policji uodporniły ją na wiele. Ogłaszała już ludziom śmierć ich najbliższych. Chociaż to akurat figurowało na samej górze listy spraw wyjątkowo nieprzyjemnych. Brała udział w sekcjach zwłok, nie mdlejąc i nie wymiotując. Śledziła bandytów w ciemnych zaułkach, ale nigdy sama. Goniła za nimi sprintem, którego mogłyby jej pozazdrościć dwudziestolatki. Aresztowała, zakładała kajdanki, to akurat znajdowało się na górze listy rzeczy satysfakcjonujących. Przesłuchiwała podejrzanych. Lista nuda, ubaw popachy lub wkurw, w zależności od osoby. Raz nawet zmuszona była strzelać do mordercy, który wyciągnął broń szybciej niż ona, ale już w naciśnięciu na spust okazał się wolniejszy. Tak dla ścisłości nie zabiła go, przestrzeliła mu tylko prawe ramię. To, które służyło do wymierzania pistoletu w nią i jej partnera. Była jednak rzecz, której Klara nie znosiła najserdeczniej pod słońcem. Dogłębnie i niezmiennie. Przedstawiania się. Nauczyciele bywali taktowni, ale zaczęło się na dobre w wieku nastoletnim, gdy w gronie jej rówieśników kwitło czytelnictwo kryminałów. A dramat całą gębą rozpętał się, gdy wstąpiła do policji i zaczęła prowadzić śledztwa. Całe szczęście, że jej pochodzący z Francji ojciec nie wpadł dodatkowo na pomysł nazwania jej Ateną albo Ariadną. Pasowałoby już wtedy jak ulał do Herkulesa i jego brata Achillesa, Poirot. Ojciec Klary był bowiem Francuzem o wdzięcznym, choć niespecjalnie wyjątkowym nazwisku Poirot. Niespecjalnie wyjątkowym, nawet niespecjalnie sympatycznym, bo stanowi homonim słowa Poirot, czyli por.
Ona jednak, zwłaszcza jako policjantka, czuła się jak wycięta z powieści Agaty Christie, nie z książki kucharskiej. Mało kto pamięta, ale Herkules na samym początku swojej kariery pracował jako oficer belgijskiej policji, zanim po pierwszej wojnie światowej przeniósł się na Wyspy Brytyjskie. Ach, no i jeszcze ten właśnie szczegół. Herkules był Belgiem i bodaj przez wszystkie tomy walczył uporczywie z tymi, którzy mieli pecha wziąć go za Francuza. Klara z kolei na odwrót, bardziej oczytanym rozmówcom musiała tłumaczyć, iż jest pochodzenia francuskiego. Pomijała znaczenie słowa Poirot. Już lepiej kojarzyć się z detektywem niż z zupą. Właśnie dlatego na zdarzenia i spotkania wolała jeździć ze swoim partnerem zawodowym. Tak, dzień dobry. Komisarz Poirot i komisarz Herman brzmiało znacznie lepiej. Swojsko brzmiący, zwłaszcza w Gdańsku, Herman momentalnie zacierał zaskoczenie po egzotycznym Poirocie. Choć trafiali się i tacy, którzy, zanim kolega zdążył wypowiedzieć swoje nazwisko, parskali mniej lub bardziej otwartym śmiechem i rzucali, wierząc święcie w urok swojego dowcipu. I Sherlock Holmes? Zresztą przez Klarę właśnie przylgnęła do Pawła ksywa Holmes. Holmes? Herman. Niech będzie, że brzmi podobnie. Paweł nie obrażał się i nie protestował. Czytał Czarek Papaj.